Hej, hej, ja jestem Erykusgaming. Dzisiaj... Co mnie bijesz? Dzisiaj sobie gramy w jakiś coś tam tower. Czemu ja mam Korbloxa i Headlessa? Nawet nie wiem, ale mam łapę. Może przecież tak wszystko... Mam duże opóźnienie. Klikam, a to dopiero po jakiejś sekundzie się bierze, ale... Co to tam? O, widzieliście to, jak ja skoczyłem? Czekajcie. Tak, grają prosi. Yo. <laughs> 180. Boże, jakie... Jestem nierozgadany. To bardzo. Oj, oj, o. U. Co jest? No ja byłem taki cichy. Że klapki. Z klapą. Klapa, klapa. O, widzieliście to? Ała. Ja muszę cię wyniuchać. <laughs> Chodź tu. Leszczu. Leszcz. A leszcz. A ten mój kleszcz. Ja. Ajajaj. Sama się skoczyła. Nieważne. Aha, gra mnie strollowała. Co tak prosto poszło? Aj. Dobra, lecimy widzowie, nie? Jeżeli będzie słychać jakieś moje przyciski, to przepraszam, bo już takie mam. Niestety klawiaturka, no z rok ma już w sumie. Się nie dziwić. Zresztą słychać w sumie bardzo. Tutaj nawet prosto poszło. Ach. Fajnie to zrobili. Tutaj tak głupio się To w ogóle nie podbija. W ogóle to trzeba stać na ziemi. To mi przeszkadza bardzo. To jest problem. Więc na spokojnie przechodzę, nie taki problem. Kurde, latają mnie widzowie. Zanim ja tam dojdę, to już będzie koniec filmu. Dawno. A nie no, może się uda. Jak nie będę spadał, no to może się uda coś zdziałać. Full speedrun. Dawaj, widzowie. O! Lecimy. No proste jest te obby. Jest trochę. Coś 180 to chyba każdy umie, nie? Kto by nie umiał. Patrzcie, bez zatrzymania to robię. Ktoś tutaj niewidzialny lata chyba, bo nie wiem, sprężynę. To już jest na odpale. Czemu ja żem tak spadł? Widzowie, pomóżcie mi. Chociaż dobić te 25 subskrypcji. Bo lecimy jak burza. Już 20, zaraz będzie 21. No i super, no. Będę robił live na pewno. W weekend.
It's raining tacos from out of the sky.
Już widzowie? Wiesz co?
It's raining tacos.
Dajcie mi chwilę. Dobra, widzowie, już jestem. Odblokowałem ten skrót. Jak dobrze, że pominęliśmy aż tyle tego. To jest jakaś inna część. Widzowie. W sumie jest skrót. A to przejście jest tylko dla prosów. <laughs> Przepraszam, że tak śmieję. Ale no nie mogłem się powstrzymać, jak chłop wyleciał. O! O! No i to... Nie no. Widzowie. Pierwsza klasa. No widzicie to? Czy ty widzisz te kocie ruchy? O, widzisz, widzu?
Opłaca się wbić do tej grupy. I ten. Zalajkować grę. Nie dość, że macie darmowy skrót. A tu przez cały czas była drabinka. <laughs> To jest super. Życie jest piękne. Imprezka. Tu, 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 tu. Czemu ja taki głupi ciągle spadam? What? What the hell? Oh my god. Chodź. No chodź. Chodź tu. Co za... Nie, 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 nie. Co się stało? No nie, straciłem moje rzeczy. Idę po mojego OP rzecz. Zawsze wiem, że tutaj coś pod tymi schodami jest. Zawsze coś jest. Patrzcie, widzowie. To są typowi ludzie. Myślą, że jesteś słaby. A jak jest? Dobra, widzowie, jestem już. Powiem wam jedną rzecz, która się jeszcze stała poza nagraniem. Ja sobie tu stoję, nie? Ktoś mnie uderzył tą łapką. Poleciałem tu na skrót i poleciałem znów na dół. Tyle, co widziałem, no ale mama mnie oczywiście woła na obiadek. Ja dosłownie skakać nie umiem, widzowie, nie? To już 8 minut filmu, to widzowie, to pa, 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 peko, pako. Widzowie, szybciej. Speedrun. Du, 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 du.
Widzicie, widzowie, ale jestem dobry, nie? Robię całego parkura. To tak jak bułeczka z masełeczkiem, nie? Ej, patrzcie! Kolejnego prosa znaleźliśmy. Ty mały! Tam to już nie skoczę. Ale jestem dobry skoczek, nie, widzowie? No normalnie to ja bym tego nie przeszedł. Znaczy, co wy, widzowie? Dlatego oczywiście zrobiłem sobie to, żeby normalnie sobie to skrócić film, żeby nie trwał 5, żeby tu nie było z 15 części, jak przechodzę to. Dlatego sobie zrobiłem tą jedną rzecz. Dobra, tu doskoczę. O, papa. No widzowie? No nie da się niestety. Ale niestety się nie da, na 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 na. Tam widzowie nie doskoczę. To jest wiadomo, bo zawsze próbuję skoczyć, ale zawsze chodzi na to się nie skacze tam, bo nie doskoczę. O! Jak fajnie. No fajnie, widzowie, dobra, bajajo.